Dzień dobry, lipcowy poranek. Zabieramy się za wymianę tarcz i klocków. Na przykładzie Toyoty Avensis. Na początku zacząłem od zabezpieczenia tarcz. Będziemy je malować antykorozyjnie, te ranciki. One są odsłonięte, więc rdzewieją, ale to tylko dla chcących się troszkę pobawić. Z tyłu klocki są już wymienione. Tarcz nie ruszałem, ponieważ były jeszcze bardzo dobre. Do tego pomalowałem tutaj jarzma, rancik tarczy, a pokażemy z przodu, jak się robi, dlatego że z tyłu nie było to aż tak skomplikowane. W sumie z przodu też nie jest, ale jest troszeczkę więcej zabawy. Także zobaczymy później. I tak szybko, jeśli chodzi o malowanie tarcz, to pierwsza warstwa położona. Kładziemy trzy takie warstwy w odstępach co dziesięć minut, a w międzyczasie można sobie ściągnąć koło. Farba żaroodporna, nic specjalnego, także zabieramy się za ściąganie koła. Tak to wygląda. Niezbyt ciekawie, wszystko jest tu skorodowane. Widać, że nikt tego jeszcze nie robił. A jak robił, to bardzo dawno temu. A będziemy wymieniać tą całą tarczę, zaciski, jarzma i klocki. Klocka to tam ciężko będzie dojrzeć. A zresztą później pokażemy, jak to wygląda. Na początku odkręcamy te dwie śruby, tą i tą. Ściągamy cały zacisk. Pokażę później. Wyciągamy klocki, a później będziemy odkręcać te dwie śruby. Tą i tą, żeby wyciągnąć tarczę. Do później. A zawczasu, póki to jest przykręcone, skorzystajmy ze szczotki drucianej, zwyczajnej. Póki to jest sztywno złożone, poczyśćmy tyle, ile się da, żeby później było łatwiej po prostu wyczyścić to przed malowaniem. Także jedziemy sobie fajnie, wszystko elegancko czyścimy. Możemy wziąć sobie wkrętarkę z taką końcówką drucianą i jechać. Dobra, przed odkręceniem, do którego za chwilę będziemy się przymierzać, skręcić koła w lewo, jeżeli chodzi o lewą stronę. Jak będziemy robić prawą stronę, to koła skręcamy w prawo, bo chodzi o to, żeby mieć tutaj dostęp. Psiknijmy tu jeszcze popularnym środkiem, choć wydaje mi się, że nie jest to aż tak wymagane, bo tamte śruby i tak są nasmarowane w środku. No to są takie prowadniczki, to pracuje cały czas, one muszą być nasmarowane, no i nie powinno być nigdy... O, tutaj chyba, że... Ale tak to nie powinno być jakiejś dużej trudności z odkręceniem tego. Dobra, grzechotka trzynastka.
I próbujemy odkręcić. Spróbuję najpierw ręcznie. Poszła. Teraz jak mamy je poluźnione, to już sobie próbujemy kluczem na spokojnie. Trochę górna, dolna już nam idzie fajnie. Jedna, no i druga, i połączymy się za chwilę. Śruby mamy odkręcone. Jedna, druga. Łapiemy. Próbujemy to wyciągnąć. Idzie dobrze. Ok. Zacisk mamy wysunięty. Tutaj jest tłoczek. Będziemy go później cofać. To i tak trzeba wszystko poczyścić. Później pomalować. A na razie mamy taki fajny tutaj wieszak. O, na sprężynie. Tak, żeby tutaj przewody nie były jakoś ponaginane mocno. No i on sobie może tak wisieć. A tu mamy nasze klocki. Nierównomiernie zdarte z dwóch stron. O, tak przypuszczałem, klocków nie da się ruszyć. Pewnie były zamontowane jakieś chadziajskie. Dobra. Śrubokręcik sobie weźmiemy. I trzeba będzie to wszystko fajnie sobie wyłupać. Można trochę pouderzać najpierw. O, tu nawet idzie. Jeden wypadł. Mamy klocek. Ten nawet nie jest jeszcze jakoś ten, o połowę jest może ściachany. No i tak samo wyciągamy drugi, a później odkręcamy jarzmo. Tutaj są takie blaszki, one trzymają klocek. One powinny być zawsze bardzo ładnie nasmarowane. Może być smar uniwersalny, jakiś miedziany. Wyciągamy to, później to przed montażem nowych klocków sobie czyścimy. Trochę szczotką drucianą na wiertarce. No a później posmarujemy to lekko palcem i będzie ok.
Żeby odkręcić jarzmo, nasadka siedemnastka, jakieś przedłużki sobie ogarnąć. Już mam nałożone. Przyznam szczerze, lekko ją poluźniłem, żeby później się nie męczyć przy kamerowaniu. Ale i tak jeszcze trochę trzeba siły użyć. Ciągniemy taką przedłużką, idziemy z tym do góry. I jak ładnie nam puści, to później sobie to już wyjmujemy. O. I nakładamy z powrotem na dół i jedziemy znowu do samej góry. Odkręcamy tą i odkręcamy tą. Także nic skomplikowanego. Jak już będę miał odkręcone, to połączymy się znowu. Odkręcone. Zdejmujemy. I tutaj mamy całe jarzmo. Żeby to pomalować, ja nie będę się zbytnio nad tym spuszczał. Po prostu to wyczyszczę, oklupię trochę, odrdzewię, a później ładnie to się odtłuści, pomaluję. Tutaj są takie prowadniczki. One muszą ładnie pracować. Góra, dół. Je się wyciąga. Ściąga się taką gumkę. Ja to zawsze wyciągam stąd. Czyszczę to. Usuwam z wszelkiego piachu. A następnie smaruję to na nowo. Jakimś smarem uniwersalnym, może być miedziany, taki co jest na dłuższy czas. No i wkłada się to z powrotem i wszystko ma tam ładnie wtedy pracować. Nie może nic ocierać jedno od drugie, bo to ma wpływ później wszystko na hamowanie. Tu już jedną wyciągnąłem, będę ją smarował, właśnie tą też. Także taka filozofia. Tutaj mamy tarczę, od razu możemy ją sobie zdjąć. Tarcza ma rancik, dosyć spory. Teraz co jest najważniejsze. Przed założeniem nowej tarczy wszystko trzeba tutaj wyczyścić i delikatnie przelecieć jakimś smarkiem. Chociaż trochę. Żeby ta tarcza, jak będziemy ją ponownie wymieniać, nie przyspawała się z powrotem do tego. Bo wtedy będzie problem ze ściągnięciem jej. Tutaj widać, ktoś tak zrobił, jest jeszcze nawet trochę smar, dlatego też delikatnie mi zeszła ta tarcza. No ale jest to szrot.
Także jak to wszystko oczyszczę, połączymy się na nowo, a na razie tymczasem. A teraz sobie to wszystko wyczyśćmy, żeby to hulało. Każdy tak jak sądzi tutaj, tak żeby to po prostu było czyste wszystko. No, także tak będę robił. Później pomaluję te zaciski i pokażę, jak założyć nową tarczę, klocki, jarzmo, zacisk. Zakładamy tarczę. Wszystko jest wstępnie przygotowane, pomalowane jarzmo, zacisk. Przyczepiamy sobie tą tarczę na razie na luźno na jedną śrubę. A jak ją przyczepimy, to zabieramy się za wymianę jarzma. Także za chwilkę się połączymy. Jarzmo zakładamy tak samo jak ściągaliśmy, czyli tutaj te dwie śruby. Tą przykręcamy i tą przykręcamy. Tutaj pamiętać o smarowaniu tych blaszek, żeby się ślizgało fajnie. A tak to wszystko jest w porządku, także dokręcam. Jarzmo przykręcone. No i teraz będziemy wkładać sobie klocki. Tak samo jak jest tutaj taki łuk, na klocku też mamy taki łuk. Wkładamy je po prostu bokiem. Prowadniczki mam nasmarowane i tak je będziemy wkładać. O, i tak to będzie wyglądać. Tu mocniej dopychamy. W zależności od klocków czasami trzeba delikatnie tu przypiłować farbę z klocków. U mnie będzie trzeba to właśnie zrobić za chwilkę, bo teraz mi nie wchodzi, a nie chcę na siłę pchać, także lekko przyszlifujemy i wszystko będzie w porządku. Teraz możemy zakładać zacisk. Ja mam takie urządzenie tutaj, trzeba cofnąć ten tłoczek. No ogólnie nie mam jak teraz sobie przytrzymać inaczej telefonu, więc nie pokażę, jak tym kręcić. No ale tutaj mamy taki śrubunek, kręcimy kluczem w prawą stronę. Otwieramy tutaj zbiorniczek z płynem hamulcowym, w razie jakby miało coś tam wypłynąć, pocisnąć powietrze. No i ten tłoczek dojdzie do końca i wtedy będziemy mogli założyć już na jarzmo z założonymi klockami i nową tarczą ten zacisk.
Tłoczek cofnięty, zacisk mamy założony i teraz w te prowadniczki wprowadzamy śruby i tak jak odkręcaliśmy kluczem trzynastką wtedy, tak teraz będziemy je przykręcać w te same miejsca. Ja już trochę gonię, bo się ściemnia, mi trochę schło. Jeszcze troszeczkę poprawek lakierniczych. No ale całość wygląda bardzo dobrze. Nowa tarcza, nowe pomalowane jarzma, zaciski, no i nowe klocki. Skręcamy wszystko, nie na siłę. Oczywiście do oporu, ale nie za mocno, żeby później też się to łatwo komuś wykręcało. Nie bać się, nic się nie odkręci. Wszystko będzie w porządku.